Siemano, zapraszam wszystkich na oficjalne losowanie Dream Cup, które odbędzie się na najbliższą sobotę. Mamy tutaj 24 drużyny, które przybędą i mamy puchary, medale, to jest najważniejsze wszystko i dobra zabawa. Więc zaczynamy losowanie, żeby nie przedłużać, bo trening czeka. Wrzucamy wszystkie drużyny do jednego kartona od... nie powiem od czego. Prawdopodobnie od lejsów, które zjadł Madej. Powrzucamy wszystko. Chodźcie tutaj drużyny. Wymieszamy je wszystkie. Zamkniemy ładnie. Balanga.
Makarena.
Makarena. Dobra. Nie patrzę, bo mogę coś zobaczyć się. Zaczynamy. Pierwsza drużyna grupy B. Grupy A, sorry. Notsukało. Notsukało. Pierwsza drużyna grupy B. Internationale FC. New Husaria. Grupa C. Black Boys. Grupa D. Papaj Banan. Grupa A. Druga drużyna. ISG Doncaster. Grupa B. Grupa D. Grupa C, sorry, przepraszam. The Wolves Hull. Grupa D. Druga drużyna. Jaguar FC Blackpool. Zaczynamy. Grupa A, trzecia drużyna. Sikorski Network Team. Wiszące Wiatraki Bolton. Grupa B. Grupa C, Manchesterowcy. I trzecia drużyna grupy C, FC Santos. Teraz czwarta drużyna grupy A. Mongol Team Hull. Grupa B, Lincoln Team.
A tutaj jakiś na bok się uciekło. Polonia Blackburn. Grupa C. Grupa D. Division 303. Uuu. Grupa A. Polonia Camps. Grupa B. Dream Team Hull. Grupa C. Lion Wakefield. Grupa D. Alco Team Wakefield. <clears throat> I ostatnie drużyny w grupach. Polonia Corby. Grupa A. Biały Orzeł Blackpool. Grupa B. I ostatnie dwie drużyny. Którą rękę wybierasz?
Twoją lewą.
Lewa. Grupa C. Kasę Husayn Wrexham. I grupa D. Pędzącej Madła Hull. Dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę i zapraszam już w najbliższą sobotę. Będzie dobra zabawa.
Kurwa, co żeś grupę D wylosował mi.